O la la. Nie będzie mnie słychać. No już jest. Ja sobie powiększę ekran. Oczywiście. Także nie wiem, ale chyba mnie słychać. Zaraz zobaczymy. To tutaj coś tak kiepściutko, no ale zobaczymy, tutaj naciśniemy i zobaczymy, czy mnie lepiej słychać. Nie wiem, jeżeli ktoś wejdzie, to proszę powiedzieć czat. O, czat. Tutaj jest czat jakiś. Ja taki nieogarnięty jest dlatego, że niedawno przyjechałem i nie publikowałem, ale przygotowuję się do tej konfrontacji Donald Elon. Już wiecie, o kogo chodzi. Mówiłem o tym, no to Budda jak zawsze wspomaga mnie. Tutaj już go chyba wszyscy rozpoznają. A to jest moja właśnie pracownia, jeszcze nie zupełnie skończona. Jeszcze będziemy przebudowywać mnóstwo rzeczy i no tak troszeczkę inaczej będzie. Tutaj widzę jedną osobę. Postawiła łapkę, dziękuję bardzo. I teraz tak, chciałem tylko zaznaczyć, dlatego że są osoby, które interesują się astrologią, ale także chcą coś wiedzieć. Pokażę Wam tak. Popatrzcie, to jest powiedzmy, że prawdziwy kosmogram Elona Muska, czyli 28 czerwiec 71, godzina 7:30. Przepraszam, to nie ten, to ten.
A gdzie ja go posiałem, ten kosmogram? Tu. Tu jest. To jest wydruk z jakiejś strony amerykańskiej. Macie tutaj wszystkie dane. Macie tu 7:30. Wszystko w porządku. Gdzie ja go mam? Wiecie, że ja go nie wydrukowałem? Ale nie przygotowałem się tak powinienem. Dobrze, ale nie chodzi o to. Tylko zwróćcie uwagę na jedną rzecz. To jest, zobacz, tu. Zaraz kamera złapie. Pretorii, tak? Na godzinę 12. Tak ja go omawiałem. To, co żeśmy rozmawiali tam w nocy. To był ten. Nie miałem jeszcze tej godziny, czyli dokładnie tego kosmogramu. Tak? No nic, nic, nic. Tutaj robię swoje. Zadzwonię do ciebie za 10 minut. Dobra, to na razie. I teraz zrobiłem kosmogram na dobrze, na San Francisco. Zwróćcie uwagę. Nie wiem, czy zauważyliście. Słońce nagle znalazło się na dole. Ale ponieważ to nie wydrukowałem właśnie tego jednego kosmogramu. I teraz zwróćcie uwagę, bo właściwie jeżeli chcemy rozmawiać, to nie o tym kosmogramie. Teraz w tym kosmogramie mamy, zaraz wam pokażę, Elon Musk i właściwie powinienem ten pierwszy pokazać. I teraz popatrzcie sobie tutaj na to. To jest zły kosmogram do interpretacji.
Bo w rzeczywistości mamy z tym człowiekiem do czynienia. I tutaj zwróćcie uwagę, to jest na ascendencie wodnik. Tu w środku mamy pana prezydenta przyszłego, czyli właściwie jakbyśmy chcieli, to powinien ten kosmogram wyglądać tak, że tutaj będzie ascendent pana Elona. Tu. Ja poprawię to, pokażę wam, tylko teraz tak. Zanim ja to zrobię, to muszę wykonać tam kilkanaście tych kosmogramów, <laughs> wiecie o co chodzi. I brak troszeczkę czasu, ale chciałem wam dzisiaj to pokazać, bo wiem, że dużo osób będzie oglądać. I dużo osób, więc uważajcie. Najpierw robimy kosmogram, ten powiedzmy z RPA, potem go przenosimy na miejsce Stanów Zjednoczonych. I zobaczycie relokację, tak zwaną przeniesienie. I zobaczcie teraz, ja nie przeglądałem jeszcze życiorysu pana Elona i chciałbym w tym momencie, ja nie wiem, czy mnie słychać, halo, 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 no bo to jest tutaj coś jest nie tak. Bo powinno mnie być bardzo dobrze słychać, a ja nie wiem, czy mnie słychać, czy mnie nie słychać. Jeżeli ktoś by mógł napisać, czy mnie słychać, to by było bardzo dobrze. Bardzo proszę napisać, czy mnie słychać. Słuchaj, to wielkie dzięki. Nawet nie wiem, jak mówić, <laughs> z kim rozmawiam, ale nieważne. Więc skończę tą swoją myśl. I teraz tak, jeżeli robimy kosmogram, musimy tego biednego Elona, tego smarkacza przenieść do Stanów Zjednoczonych, bo troszeczkę, znaczy słuchałem o nim. I on dopiero w Stanach Zjednoczonych, gdzie to jest ten kosmogram, że ja znowuż nie zrobię jakiegoś... Zobaczcie, zupełnie inaczej wygląda. Ma Jowisza na samej górze i Neptuna. Jowisz idący do 10. domu, czyli dzieciak, chłopak po maturze czy po studiach, ja nie wiem, gdzie on kończył te studia, czy on skończył w Stanach Zjednoczonych, jeszcze się nie zorientowałem, ale on chciał zrobić doktorat.
Gdyby przeszedł tutaj, w tą stronę, tu Jowisz, czyli znalazł się w 10. sektorze, 100% jestem pewien, że zostałby profesorem i nie zrobiłby tej kariery. Co mu nie pozwoliło? Zobaczcie, ten uran, znaczy wodnik z tym Marsem. Nie pozwoliło mu. Zrobił zupełnie innego typu karierę. I teraz to jest świetny przykład na relokację. Jak macie dziecko i dziecko wasze jest takie pomiatane, czy tłamszone, i teraz znajdziecie mu świetny moment. Teraz to nie jest najlepszy kosmogram, najlepszy przykład, ale jednak Jowisz jest drugim słońcem w naszym kosmogramie i jeżeli umieścimy Jowisza w tym punkcie, no możemy słońce umieścić w tym punkcie, ale jeżeli patrzymy się na Elona Muska, to zobaczcie, że i on w swoim prawidłowym kosmogramie, bo mówimy o tym na zewnątrz, nie ten, bo to jest pana prezydenta Trumpa, a ten na zewnątrz jest pana Muska. I teraz jeżeli bierzemy, to zobaczcie, jeżeli bierzemy ascendent tutaj, dajemy na oś, to on ma gdzie? Poniżej, czyli ma jakby w pierwszym sektorze. Przepraszam, źle, dlaczego ja tutaj mam pierwszy? Przepraszam, ach, bo ja widzę do góry nogami. Ja widzę odwrotnie niż wy. <laughs> Ma w 12 sektorze słońce, czyli jest ofiarą. I z chłopaka, który by był ofiarą życia, stał się najbogatszym człowiekiem na świecie. Jest jednym z najbogatszych. To jest umiejętność naprawdę wielkiego szczęścia. Gdyby nie wyjechał z tej... Ja jestem ciekaw, nigdy w życiu nie spotkam się z tym człowiekiem, bo no, krótko mówiąc, za malutki jestem. Ale gdybym się spotkał, zadałbym pierwsze pytanie jemu. Co go kierowało, żeby pojechać na Stany Zjednoczone? Jaka była motywacja, bo to jest bardzo ważne, jaki był motyw zmiany miejsca zamieszkania? Bo to nie jest dobra. Jakbym zobaczył, że tu jest wodnik, to bym był przerażony. Dlatego, że wodnik daje ogromną rewolucję i ogromne kłopoty, ale także i intuicję. I teraz, jeżeli on ma w piątym domu i W dziewiątym sektorze, w piątym lwa, czyli nie dziwcie się, że wszędzie występuje jako dyrektor. On nie jest jako właściciel, tylko jest dyrektor, jakiś menadżer. Nie jest kimś, że jest władcą tego. On kupuje przedsiębiorstwa. Ogromna intuicja z tym Marsem. Po drugiej stronie lew. I zwróćcie uwagę, gdzie jest cudowny Pluton. Pluton jest w tym miejscu, gdzie są po prostu, gdzie jest psychologia i gdzie są pieniądze. Tam też jest uran. I on czerpie fantastyczny układ pomiędzy. To są pieniądze też. Jeszcze w to wchodzi Mars, tak, blisko ascendentu. No genialne, po prostu genialny horoskop, genialne podejście do życia. To, co mnie najbardziej intryguje, to, co mnie najbardziej interesuje, tak, w karierach, bo dostaję młode dzieciaki, dostaję, dzisiaj miałem rozmowę, dlatego nie mogłem zrobić filmu, nie mam, po prostu nie miałem czasu, dlatego że miałem konsultacje. To nie jest tak, że ja się do konsultacji nie przygotowuję, no przygotowuję się, mimo że osoby nie znam, no ale no jak to się mówi, trzeba odświeżyć się, przede wszystkim umysł, żeby nie było tam jakichś szemrań, <laughs> typu ktoś coś gada. Następnie trzeba no, napić się jakiejś, ja piję kawę. No i potem trzeba zapalić świeczkę, żeby było wszystko poważnie, bo świeczka no nie dogasa, ale jednak. I potem oczywiście, że tak. A dzwoń. Oczywiście, że można. Zawsze można dzwonić do mnie. Zawsze ja czasami nie odbieram telefonu, dlatego że mnie nie mam telefonu przy sobie. I bardzo często od tego trzeba rozpocząć, że zaczynam jakby zupełnie inny system pracy. Ponieważ nie wiem, czy we wtorek, bo zrobiono mnie troszeczkę w banie jakby z tym internetem. To nie jest groźne. To nie jest groźne, ale zobaczymy, bo ma przyjść we wtorek monter. Nie jestem pewien, czy przyjdzie we wtorek, czy nie przyjdzie w ciągu miesiąca. Ale ponieważ mamy ten nów, a ja szczerze mówiąc nie chciałem, przepraszam, mamy pełnię. Mamy pełnię, a wolałbym na nowie.
Nie wiem, jutro będę decydował jak. Przyjeżdża moja koleżanka, przyjeżdża mój kolega i usiądziemy w trójkę i będziemy rozmawiać, jak mamy czas, jak dysponujemy, bo ja wbrew pozorom nie mam za dużo czasu. Co jest powodem? Chciałem poznać tę książkę. Powinienem ją przeanalizować. To jest numer 1. Tą znam. Tą w miarę, ale do niej jeszcze jest potrzebna jedna książka, której nie mam. Nie mam i czatuję na tą pozycję, bo bez nich, no nie to, że nie będę, bo teraz na święta z kolei przygotowuję, ale to w święta, dopiero no gdzieś tak po wszystkich świętych. To jest ta książka. I dopiero wtedy, akurat mam dwie te książki identyczne, to dlatego, że skanuję i boję się, żeby coś. Jedna jest bardziej zniszczona, druga mniej zniszczona, tak widzieliście. Ta jest całkiem, a ta jest bardzo zniszczona. Na ogół wszystkie książki dubluję. Mam jeszcze jedną, którą polecam, bo ją można kupić. Ja ją kupiłem rok temu i jeszcze jej nie opracowałem. To jest ta, można ją kupić.
Dlaczego warto? Ponieważ jeszcze jedna książka, która jest <laughs> do odebrania w tej chwili, ale to dopiero w poniedziałek odbiorę, bo nie, dopiero przyszła. To jest świetne wydawnictwo. Ja zresztą z tym Indygo będę prawdopodobnie współpracował. Zobaczymy, jak się losy potoczą. Ale na pewno raczej na 100%. I teraz ta nowa książka, którą pokażę, ale dopiero w poniedziałek albo we wtorek zobaczymy, kiedy, jak ja będę miał czas. No chyba nie zwrócą jej, że ona wróci do wydawcy. Bo to jest książka, która jest jakby kluczem do tych wszystkich rzeczy. Bo jednak co tu ukrywać i to zajmuje mi sporo czasu, a wolałbym to pracować, dlatego, że nie dlatego, że ja przygotowuję się do czegoś ważnego, to nie chodzi o to, tylko wszystko zazębia się o to samo i po prostu łatwiej jest ujawnić prawdę, kiedy mamy jakiegoś, oj, coś się tutaj dzieje dziwnego. Niedobrze. Nie podoba mi się. No, już zlikwidowałem. Coś weszło w obraz. Nie wiem, czy Państwo widzą, czy też nie. I tak to wygląda. Także ja w tej chwili mam jakby sporo pracy, też przesuwam tą offsetkę, chociaż zaliczam te działania do offsetki, które teraz oglądacie. Nie tytułuję tego jako offsetka, no bo uważam, że offsetka to w ogóle rozpoczęła się chyba z 10 lat temu, tylko ona cały czas pracuje, tylko ona robi co innego, akurat nie TV. Ale rozpoczynamy prawdopodobnie z nowiem następnym, czyli po tej pełni za parę dni, no bo to czas szybko biegnie, a ja muszę ten materiał zdobyć i jeszcze czekam na jeszcze jeden moment, który jest bardzo istotny, czyli na zrobienie pewnych działań lokalowych, które, no chodzi o obejrzenie lokalu w Krakowie, znaczy lokal w Warszawie są dwa i teraz tylko je trzeba spiąć. No ale ja muszę też spiąć Dawida, bo Dawid będzie je organizował. Jest osoba, która prawdopodobnie poprowadzi to. Ma być no właśnie w poniedziałek u mnie.
Zobaczymy, czy dojedzie, bo też czas. No i to wszystko tak będzie wyglądać. A teraz no poproszę tutaj, nie wiem, koleżankę chyba, tak? To bardzo proszę o telefon, a ja już będę kończył, ponieważ to tylko taka powiastka, co robię, dlaczego robię. Może dzisiaj wieczorem puszczę taki filmik, który wczoraj robiłem, nie puściłem go, ale on jest taki nic nieznaczący. Jutro zrobię film na pewno o tych pieskach, bo tam było pytanie o psy. Chodzi o mastify tybetańskie i Kaukazy. Właściwie to bym mógł teraz, ale nie chcę tego robić tak, tylko chcę wyjść na spacer, nagrać to, już zrobić tym swoim nurtem, który znacie, bo te wakacje się skończyły, teraz się trzeba brać do roboty. Ja to traktuję troszeczkę bardziej poważnie niż <laughs> normalnie i testuję, jak wygląda ta kamera poprzez to medium, znaczy dokładnie to idzie inną drogą. To, co się teraz dzieje, to idzie tą drogą, no tą drogą, czyli telefoniczną. Ponieważ jest zatrudniony, to jest ta sieć telefoniczna. Także ciekaw jestem, jak to pójdzie, jak to będzie wyglądać. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie będziemy mogli wyjść w plener, czyli przestrzeń. Ja nie robiłem tam, bo tam miałem normalny internet, ale no wszystkie warianty trzeba obejrzeć, wszystkie warianty, jakie są, żeby nie było żadnej wpadki, że coś nie wyjdzie, a próby nie mam zamiaru. Już raz próby robiłem i te próby bardzo źle wyszły, <laughs> czyli to urządzenie się stopiło, po prostu stopiło się autentycznie, zlało się. Jak obejrzycie offsetkę próba, no to po prostu zlała się. No ale to były bardzo miłe programy i tam były próby, jak to robić. Czy dzisiaj będę nadawał? Nie wiem, jeżeli będzie szansa, ale raczej wątpię, dlatego że to jest bardzo żerne i nie wiem, ile zje mnie tego internetu, a ten internet, wiecie, komórkowy to jest tak. Mimo że internet to się nazywa, to wolę go zostawić plenerowego, a zobaczymy może jeszcze jakoś inaczej. Zobaczymy. Może się dogadamy z tym panem, co będę robił kosmogram, może Jeżeli by ktoś miał dojście do jednej rzeczy, do tego al i znał sposób, bo jest taki sposób, oglądałem, a ja no mogę się dowiedzieć, ale dopiero za jakieś 3 miesiące, tak? W ciągu 3 miesięcy. Widziałem film, dokładnie wykład, który jest normalnie tylko po angielsku, a był czysto po polsku poprowadzony. Bardzo ładnym językiem. I to w czasie rzeczywistym, czyli w tej chwili bym mówił po angielsku. Mnie to bardzo intryguje, bardzo interesuje, dlatego że powiem zupełnie jasno. Tą astrologię, którą ja reprezentuję, Dładasamsę, zna kilka osób. Jeżeli by się udało zrobić tą astrologię Duad, ja nie wiem, na czym polegają duady hinduskie. Zupełnie nie. Nas piłował profesor Leszek Weres z tymi duadami. Ja z Jackiem, nie chcę wymieniać nazwiska, ale środowisko nasze świetnie wie, kto to jest Jacek. Właściwie Jacek w nas doprowadził to do perfekcji. Mimo że Tadeusz jest jednym z najbardziej znanych postaci astrologii tej naszej, w tych naszych grupach jeszcze. Waldek jest, to już jest postać legendarna, ale z Waldkiem też się będziemy tutaj spotykać i nie wiem, co tam, czy jak będzie Waldek chciał, czy w ogóle będzie chciał. I z poszczególnymi. Ja mam nadzieję, że też także Witek będzie chciał, potem jeszcze ta grupa, którą Witek nadzorował, oczywiście ta, którą ja, to oczywiście, że tak, z niektórymi mam kontakt, osobami. W ogóle ja odszedłem lekko w cień, bo przekazałem to Andrzejowi. Andrzej ma z tą grupą większy ten, ale jeszcze jest Tomek, jeszcze jest, no mnóstwo osób jest. Tomek, to co podejrzewam, że w Krakowie, ale jak będę w Krakowie, będę go szukał w Krakowie. Powiem, gdzie go <laughs> znaleźć w Krakowie, a jak nie, to, no to pojadę do tego Rzymu tam i tam go w tym Rzymie też znajdę. To nie znaczy, że on jest w Rzymie, po prostu ma siostrę we Włoszech. I to tak mówię ku radości tym, którzy myślą, że ja Tomka nie znam. <laughs> Ale to znam Tomka i to bardzo dobrze. Tomek często bywał u mnie tutaj w domu i byliśmy nie w tej pracowni.
Ta pracownia jest od właściwie bardzo niedawna i ona jest troszeczkę inaczej usystematyzowana. Słuchajcie, kończę, trzymajcie się. Oczywiście nie bójcie się żadnych telefonów, jeżeli tylko znacie, ale można znaleźć te telefony. Ja absolutnie nie ukrywam, te telefony są. To no nie mówię do widzenia, tylko do zobaczenia i powodzenia. I trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.